Już na etapie przygotowywania słów kluczowych możemy mniej więcej zaplanować sobie, jak wyglądać będzie konwersja, sprzedaż lub po prostu zainteresowanie naszymi usługami lub produktami. Analiza słowa kluczowego pod kątem jego przydatności ze względu na nasz ewentualny zarobek jest dosyć ważne, jeżeli chcemy zbudować zarabiającą stronę internetową. Aby lepiej zrozumieć słowa kluczowe i to, jak wpływają one na konwersję, przedstawię Ci mały wykres. Ten oto wykres prezentuje trzy najczęściej spotykane rodzaje słów kluczowych ze względu na ich trudność. To znaczy, mamy tutaj słowa bardzo proste, słowa wymagające oraz słowa trudne. Każdy z tych słów cechuje się różnym kosztem promocji, różnym potencjalnym ruchem, ale także trudnością promocji czy ilością konkurentów. Nie ma niestety złotego środka, gdzie znajdziemy słowo kluczowe o małej konkurencyjności i łatwości i jednocześnie dużym ruchem i niskim kosztem promocji. Co prawda, bardzo rzadko znaleźć można takie pojedyncze słowa kluczowe i przyjęło się mówić na nie, że jest to nisza, czyli właśnie takie spełnienie wszystkich tych warunków. Jednak bardzo szybko jest ono także wykorzystywane i wynajdowane przez inne osoby i po prostu wkrótce takie słowo zaczyna przypominać nasze trudne słowo kluczowe. Przechodząc kolejno przez typy słów kluczowych, można zauważyć, że na przykład proste słowa kluczowe to takie słowa, które składają się z raczej wielu słów, posiadają niewielką konkurencję, raczej niewielki potencjalny ruch, jednakże ich zaletą jest to, że mają relatywnie wysoką szansę konwersji. Bo jeżeli ktoś wpisuje na przykład czarny zegarek męski Casio Wieliczka, to znaczy, że wie on konkretnie, jakiego produktu szuka, wie w jakim miejscu, nie wie tylko, gdzie dokładnie go znajdzie lub ewentualnie, czy na przykład w tym mieście coś takiego będzie dostępnego. I jeżeli wyniki wyszukiwania zwrócą mu informację, że coś takiego jest dostępne, to szansa na konwersję jest bardzo wysoka. W przypadku fraz wymagających są to najczęściej też słowa kluczowe składające się z kilku wyrazów, jednakże są to raczej ogólne wyrazy, nie tak dokładne jak w przypadku prostych słów kluczowych. Tutaj trudność w zależności od tego, jakiego rodzaju słowa mamy z jakimi słowami mamy do czynienia. Konkurencja tutaj może być nieco niższa lub ciut wyższa od prostego słowa kluczowego. Koszt promocji niestety także wzrośnie, ponieważ najczęściej już w wypadku wymagających słów kluczowych, poza optymalizacją witryny, konieczne jest także wykonanie działań na zewnątrz strony, czyli po prostu linkowanie. Jest to generalnie raczej opłacalne działanie, ponieważ potencjalny ruch jest w stanie nam jakkolwiek zwrócić poniesione koszty. Oczywiście tutaj należy jeszcze zweryfikować, czy na pewno są to wyszukiwane słowa kluczowe, czy na pewno powinniśmy się w te słowa kluczowe pchać. Ostatnim typem słowa kluczowego jest trudne słowo kluczowe. To najczęściej jednowyrazowe słowo o bardzo dużym koszcie promocji, ale też ogromnym potencjalnym ruchu. Słowa takie jak kredyty, zegarek czy pożyczki, ale także wiele innych słów mają ogromny ruch każdego dnia. Wiąże się to także z faktem, że istnieje tam przeogromna konkurencja. Najczęściej trudne słowa kluczowe borykają się z problemem działań black hat, to znaczy osoby chcące osiągnąć pierwsze pozycje w wynikach wyszukiwania na takie właśnie trudne słowo kluczowe, uciekają się do najrozmaitszych technik, aby tylko osiągnąć sukces. Jest to także potencjalnie opłacalne. Jeżeli udałoby się nam umieścić słowo kluczowe kredyty na pierwszym miejscu, ilość ruchu na naszą stronę będzie całkiem spora, a ilość potencjalnego zysku, jaki możemy poprzez takie słowo kluczowe wyprodukować, jest ogromna. Istnieją wyliczenia, że w ciągu jednego dnia, mając naszą witrynę na zapytanie kredyty, można wygenerować nawet kilka tysięcy lub nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych czystego zysku. Wiąże się to jednak także z ogromnymi kosztami, dużym stresem i raczej niepewną przyszłością. Planując promocję naszej witryny, sugerowałbym zacząć skupiać się na początek na tych najprostszych słowach kluczowych. To ich będzie w pewnym momencie taka ilość, że zaczną generować naprawdę bardzo przyzwoite wielkości ruchu i dużo prościej będzie nam zacząć niejako atakować coraz to trudniejsze zapytania. Jest to coraz częściej spotykana technika działania, gdzie mało kto zaczyna skupiać się już na tych trudniejszych słowach kluczowych, czy nawet wymagających słowach kluczowych, a skupia się po prostu na tych prostych słowach kluczowych, budując powolutku swoją pozycję w wynikach wyszukiwania. Proszę zauważyć także, jak prezentuje się tutaj strzałka szansa konwersji. Mniej więcej na przecięciu wymagających słów kluczowych oraz prostych słów kluczowych mamy tutaj taką magiczną barierę, gdzie ta szansa konwersji jest relatywnie wysoka.
Oczywiście nie jest to w praktyce taka prosta linia, która zawsze będzie w ten sposób rosła, jednakże jeżeli byśmy porównali wolumeny ruchu, jakie generują trudne, wymagające czy proste słowa kluczowe, to mniej więcej w ten sposób ta szansa konwersji będzie się prezentowała. Znając już mniej więcej, jak wygląda opłacalność słów kluczowych, łatwiej będzie nam w późniejszym czasie omówić to, jak takie słowa kluczowe przygotowywać.